Polish Fans TV.
Podczas ostatniego meczu sezonu 2019-2020 przy Bułgarskiej kibice Lecha w Kotle zaprezentowali ogromny transparent o treści „Siłą Lecha jest drużyna”, do którego machano flagami oraz odpalono kilkadziesiąt rac. Oprawa została zaprezentowana na początku spotkania. Zobaczcie materiał, który publikujemy dzięki uprzejmości Moniki Wantoły. W drugiej połowie pojawiło się również wymowne płótno o treści „Sezon przejściowy za nami, w kolejnym jazda z k***. Finalnie Lech wygrywa z Jagiellonią 4-0 i tym samym zostaje wicemistrzem Polski. Zostawcie łapkę w górze, jeśli podobają Wam się filmy z lektorem. Szukajcie nas na Facebooku, Instagramie oraz Twitterze. Do następnego! Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę www.polishfans.tv. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.